Cześć! Aby włożyć kartę pamięci microSD do Samsunga Galaxy A25 5G będzie nam potrzebna igła, która jest dołączana do pudełka. Za pomocą igły musimy otworzyć tackę karty SIM. Tacka znajduje się po lewej stronie urządzenia w tym miejscu. Tutaj mamy taką dziurkę. W tę dziurkę musimy włożyć właśnie naszą igłę. I następnie pchamy do przodu, tak aby nam tacka lekko wyszła. Po czym wyciągamy całą tackę już palcami. Musimy być całkiem ostrożni, jeżeli na przykład wcześniej już mieliśmy dostęp do tacek, ponieważ niestety ta tacka jest dosyć niepraktyczna dla kart SIM, ponieważ z łatwością możemy zgubić właśnie kartę SIM, więc należy uważać, aby przypadkiem nie zgubić. Natomiast jeżeli chodzi o kartę pamięci, to po prostu wkładamy tak jak mamy wzór na kartę, tak jak mamy slot, miejsce na kartę. Najpierw wyciągnę kartę SIM, ponieważ zdecydowanie łatwiej, myślę, jest włożyć kartę pamięci. Kiedy już upewnimy się, że karta jest poprawnie włożona, nie powinna nam ona wypadać. W przeciwieństwie do karty SIM niestety. Włożę jeszcze z powrotem kartę SIM i możemy z powrotem włożyć tackę do telefonu. Należy oczywiście upewnić się, że wkładamy w poprawny sposób. Musimy włożyć tak, żeby możemy rozpoznać to po tych dziurkach, ponieważ na tacce również mamy taką dziurkę. Wkładamy z powrotem i wsuwamy po prostu palcem. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.